We wtorek 1 października wójt gminy Fałków Henryk Konieczny otrzymał od marszałka województwa świętokrzyskiego Andrzeja Bętkowskiego umowę na dofinansowanie projektu modernizacji oświetlenia w całej gminie. Koszt wymiany oświetlenia to około 1 800 000 złotych, z czego ponad 1,5 miliona złotych dofinansowania uzyskano w ramach konkursu osi priorytetowej 3 Efektywna i zielona energia.
Tu gmina Fałków zmodernizuje 711 punktów świetlnych i tych urządzeń, które sterują tym oświetleniem, co na pewno wpłynie raz, że na oszczędność, a dwa, zmniejszy emisję dwutlenku węgla, o to nam chodzi.
Dzięki wymianie oświetlenia ulicznego na nowoczesne lampy z żarówkami LED, wysięgnikami oraz tzw. inteligentnym sterowaniem gmina zyska minimum 50% oszczędności.
To jest jedno 50% oszczędności, ale to przecież te związane są rzeczy z konserwacją. Przecież notoryczna wymiana żarówek palących się i tak dalej przy tych starych oprawach, to też koszty, jak i oczywiście czasowe zaangażowanie pracownika, bo tą konserwację my na terenie gminy sami sprawujemy. Także myślę i w tej kwestii będzie to bardzo, bardzo duża oszczędność. W przeliczeniu na pieniądze myślę, że są to środki rzędu około 170 tysięcy, 200 tysięcy złotych, 220 nawet. Zobaczymy, takie oszczędności roczne przyniesie ta wymiana.
Pierwszą pulę w województwie świętokrzyskim projektu Zielona Energia uzyskały wcześniej większe gminy, takie jak Skarżysko-Kamienna, Starachowice i Ostrowiec Świętokrzyski.
To nie jest jedyny projekt w ramach tego modernizacji oświetlenia. Wnioski złożyło około 70 gmin, z tego 60 bodaj 3 gminy otrzymały to dofinansowanie, które przekroczyło ponad 80 milionów złotych.
To już kolejna duża inwestycja w gminie Fałków, która została zrealizowana z pomocą dofinansowania ze środków RPO. Wcześniejszą była na przykład poprawa jakości życia mieszkańców Fałkowa poprzez rewitalizację zdegradowanych obszarów miejscowości, na którą gmina otrzymała ponad 4 miliony złotych. Jak mówi wójt Fałkowa, kluczem do sukcesu jest pewna i dobrze przygotowana kadra.
Myślę, że to nam się udaje w ostatnich latach. Także tych wniosków naprawdę sporo, sporo myśmy zaaplikowali. Także no, za darmo nie ma nic.
Gmina chce rozpocząć pracę modernizacji oświetlenia jak najszybciej.
Myślę, że w przyszłym tygodniu rozpiszemy przetarg i chcemy, żeby w tym roku ruszyły prace. Myślę, że może do końca roku się nie uda wszystkiego, bo niemniej jednak, jak pan marszałek tu wspominał, jest to około 800 lamp, także to jest dość duża Duże zadanie, ale myślę, że gdzieś tak do końca marca przyszłego roku myślę, że wykonamy to całe zadanie.
Bez wątpienia modernizacja przyniesie duże oszczędności oraz podniesie bezpieczeństwo na drogach gminy Fałków. Będziemy Państwa informować o postępach tej inwestycji.